Mano! Z tej strony Rogax i nawet będę taką fajną grę To jest już kolejna seria I tak chcę zakończyć Serię z Minecrafta No bo jest tego... W ogóle dawno nie było odcinka Sorry No ale... Zaczynajmy story ja. begins. Będę cicho You might not believe this But Grandpa Edgar used to be the world's greatest adventurer. Grandma Julie would beg to differ. She was also an adventurer. Edgar would often brush away vines or open doors thought to be undisturbed for generations, only to find Julie was already there, having lunch. They competed like this on adventure after adventure. On one adventure, Julie beat Edgar to the top of a long lost pyramid. But the treasure she found was an engagement ring. The two of them semi retired to start a family, and they continued starting that family until they had 42 children. One day, mom and dad gave Maxwell and me two amazing gifts. The first, was a magic globe that let you travel anywhere in the world. The second was the most amazing notebook. This notebook let you write any word in it. And poof, the word would come to life. Our parents were worried about us turning out to be spoiled little brats. So they sent us out to face the challenges of the outside world. On the road to the city, we ran into an old man who said he was hungry. Maxwell made something to give him, but he played a nasty trick. The apple was rotten. Oh, the old man spat it out as soon as he tasted it and was very, very angry. As he cast some sort of magic, he called us spoiled little kids and then disappeared. It didn't seem like anything had happened. But when Maxwell turned to continue down the road, I couldn't follow him. The old man had put a curse on me that was turning me to stone. We didn't know what to do. Luckily, our brother Edwin's farm was nearby. Boy, you should have seen how angry Edwin was. He couldn't believe what we did to the old man and said we probably deserved what we got. Lucky for us, Edwin knew about starites. Starites are magical objects born out of the happiness of others. If you do enough things to make others happy, you will find starite. Hopefully, if Maxwell used the notebook's power for good, he could collect enough starite to remove the curse. Maxwell said, "That's it i'm gonna go out and do good things for all the people i can find i'm gonna get all the starites in the world and i'm gonna make you better lily so maxwell grabbed his notebook and headed for the door Zrozumiałem trochę historiika o, o tym się chodzi. Dobra. Yy, próbowałem grać trochę wcześniej, ale. chciałem z wami to nagrywać. Dziwna trochę historyjka. No ja nie wiem... niewiele umiem o tym powiedzieć. Dobra. Click Edwin. Okej, okay, start. W ogóle jest po angielsku, ale dlatego fajnie. Znaczy mnie to cieszy przynajmniej lol co to było tam the round of them. mam ją wyczyścić wszystko aha okej okay. to dam ci spąż Gąbugę. ha klin o oh, fajnie wyczyściłem Zbier Remówik, dobrze. Aha. A, mam to tu, tak? Aha, okej. Okay. Looks great. No i jest, no okay. Aha, ona ma być po prostu duża, no to okej, okay, to tam... Aha, Andrzej, okej. Okay. To będzie duża. <laughs> help the pig win the talent, competition, use the adjective great and not kind of win. Aha, um, uh um, -huh. um, Dobra. Hint. um, okay, um, Dobra, um, ci... um, Aha. um, um, za Okej, okay. to mam to tu włożyć. Okej. Okay. O, chyba nie zdążyliśmy, bo już przyszli. Aha, teraz mam to wyciągnąć. Okej. Okay. Ło. Aha, okej. Okay. He! <grym> Fajne, <grym> to, <grym> to jest lepsze. LORD. <grym> hmm. Aha. Okej. Okay. Jej! Tak, jesteśmy na pierwszym miejscu. Tak jak zawsze. <noise> Fajnie. Aha, i teraz... Mam... ...zebrać tę gwiazdkę. Mhm, uh -huh. okej. Okay. Continue. And shards by helping people. Then shards will first start. use start vision to find the shards. Aha, już... Okej, okay. patrzymy jak to potrzebuje czegoś. Aha, okej. Okay. No dobra. Turn off starting vision. Help Scroud bro. Aha, okej. Okay. To czekajcie, dodamy Water... Oi! Oh, Use oh, is fine! Yeee! Lol! Lol! What the f- The plants carried away or other? Reset the level! run term all objects to their original starting will keep them Aha! Set. Yes. Mm -hmm, czyli mieliśmy reset yes Mhm, uh chcemyśmy resetnąć. Mhm. Will the notepad can create many things. Guarantee. Uh -huh. Help me. My kitty is stuck on top of the Get her for me. Ha. Huh. Ty okay, dam ci straszko po żarnu. nie. O! Wiem, co! Ho, ho. Aby to... Ustawię sobie tu, żeby było i teraz wyciągnę. Oh, ha, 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 ha. Dobra. Pick up. Nie pet. Dobra. Give. Jej! Level complete! Super. Link the basics was just the first step towards saving leading. Use the bus stop to begin your journey in Capital City. Uh, OK. Klik Maxwell Selector. Pick Avatar to play. Dobra, ja nie chcę zmienić awataru. A, dobra, myślałem, że tam gdzieś idziemy. Słuchajcie, gdzieś trzeba No mam wszystko. Gdzieś tutaj. Bus stop. Aha, tu jest, no ta. Tá. Okej. Okay. Capital City Go. Mhm, mm rozumiem. Dobra. Aha, jesteśmy w nowym... Tak? Tak, jesteśmy w nowym miejscu, więc... Przejdziemy to w następnym odcinku. Teraz chciałem Wam tylko pokazać, czy się Wam spodobało. Jak się spodobało, to ja byłem Ragax. Subskrybujcie, komentujcie, łapki w górę i pa pa, cześć!